Cześć, witajcie w piętnastym odcinku serii Idziemy na Rekord. Dzisiaj wracamy do gierki Piłka w Grze. Powodem tego jest głównie to, że mamy dzisiaj promocję w całym bieżącym tygodniu. Totalizator sportowy zrobił promocję z bonusem, gdzie e, należy zagrać aż za sto pięćdziesiąt złotych, aby otrzymać bonus dwadzieścia złotych. No miałem trochę taki dylemat, co zrobić z tym fantem, że jest taka promocja. Takie promocje lubię wykorzystywać generalnie. Piłka w grze w tym momencie jest moim faworytem wciąż. Tutaj najłatwiej jest pobić tysiąc złotych. Spośród wszystkich gierek grając za pięćdziesiąt, najszybciej można zdecydowanie trafić coś powyżej tysiąca i to jest obecnie mój cel. Więc pomyślałem, że tak, no albo mogę zagrać za pięćdziesiąt w tą piłkę w grze i na tym zakończyć. Jeżeli kupię drugi los i zagram za sto, no to szkoda już nie kupić trzeciego i zagrać za sto pięćdziesiąt, wtedy otrzymuje się ten bonus dwadzieścia złotych, więc ostatni los niejako kosztuje mnie trzydzieści. No i tak też postanowiłem, więc zagramy sobie trzy razy i zobaczymy. Szanse tutaj są oczywiście na pobicie rekordu. siedemset czterdzieści złotych w tym momencie mam na koncie. W trakcie filmu zrobimy sobie również podsumowanie kwietnia. Mam przygotowane takie podsumowanie. Ok, kupuję pierwszy los. Saldo spadło mi na sześćset dziewięćdziesiąt. Prawdopodobieństwo trafienia. Słuchajcie, przy trzech losach liczyłem tutaj, że szansa, że pobijemy rekord tysiąca złotych wynosi około jeden do siedemdziesięciu dwa. Taka szansa, więc no tak to wygląda. Mamy czterdzieści pięć procent szans, że wszystkie trzy losy będą puste, a pięćdziesiąt pięć procent, że przynajmniej w jednym losie będzie jakaś wygrana. To kolejna tutaj, tu to kolejne obliczenia, które zrobiłem. Jest też jedna szansa na osiemdziesiąt, że wszystkie trzy losy dadzą, dadzą jakąś wygraną. Więc mówię, to są takie rzadk-, rzadko spotykane zdarzenia w tym przypadku, no ale właśnie głównie na to liczymy.
Patrzcie, na razie w pierwszym losie tu znowu nic. Ostatnio mam pecha, bo mówię, wygrałem tu tysiąc złotych w odcinku piątym właśnie, a potem, jak sami widzieliście, były dość mocne przegrane, czyli zagrałem ponownie w piłka w grze za stówę, przegrałem tą stówę, potem w kasę od Mikołaja za stówę, też przegrałem stówę, więc dzisiaj myślę, że czas się odbić i coś wygrać. Co do tego bonusa, słuchajcie, w odcinku dziewiątym też grałem i miałem dostać bonus. Wtedy był lepszy bonus, bo wystarczyło zagrać za sto, aby otrzymać bonus dwadzieścia. Dzisiejszy bonus nie jest jakiś rewelacyjny, że za sto pięćdziesiąt trzeba zagrać i dostajemy dwadzieścia. Zdarzało się bonusy, że przy, za sto pięćdziesiąt właśnie należy zagrać, to dawali trzydzieści nawet zwrotu. O, patrzcie, mamy dwie piłki, więc dzisiejszy bonus nie jest może jakiś najlepszy, no ale to zawsze coś, ja lubię takie bonusy. Natomiast bonus z odcinka dziewiątego, gdzie właśnie miałem dostać bonus dwadzieścia złotych, wciąż go nie dostałem i jestem w postępowaniu w tym momencie reklamacyjnym. Totalizator generalnie pisze do mnie, że sprawdza, o co poszło, dlaczego nie dostałem tego bonusa. Ja ewidentnie spełniłem tam wszystkie wymogi, czyli zagrałem za tą stówę. Nawet tam trzeba było formularz wypełnić, tego wcześniej wypełniłem. Dam wam znać, co z tym bonusem. Póki co go nie mam. Dwa tygodnie minęło i nie mam tego bonusa, gdzie maksymalnie do tygodnia musi przyjść, zgodnie z regulaminem. Tak więc jestem w postępowaniu reklamacyjnym, dam wam znać. A tutaj patrzcie, pierwsza gra jest jaka jest. Mamy dwie piłki, dwie piłki w grze, hmm, dwie kartki. No i wiecie, trzeci symbol oznacza wygraną tu z prawej kolumny, więc w zasadzie tutaj możemy mieć tylko wygraną z prawej kolumny, bo cztery symbole to już na pewno nie znajdziemy. Możemy mieć też złotego gola, taki bonus. Trzech Lewandowskich nie będziemy mieć też na pewno. Ok, ostatni symbol. Ach, nie ma nic. Nie ma nic. Powodzenia następnym razem nam życzą. No niestety pierwszy los jest pusty. Kupujemy drugi los. Saldo sześćset czterdzieści. No może tym razem, może tym razem będzie lepiej.
Mam nadzieję, że ta zła passa zerowych wygranych przy tych stawkach pięćdziesięciozłotowych się skończy w końcu, bo nie jest to za dobre. Kiedy ta, patrzcie, jak to saldo spada. Był tysiąc, już mamy sześćset czterdzieści. Wiecie, my sporo, no mówię, przegramy, ale w końcu na pewno trafimy jakąś bardzo wysoką wygraną i się odbijemy. Natomiast wiecie, w tej serii moim celem jest pobicie rekordu. To jest takie trochę sportowe dla mnie podejście. Mój, mój cel to pobić rekord. To, że koszty przekroczą prawdopodobnie do tego momentu, jak pobiję ten rekord, ten rekord przekroczą i ostatecznie i tak całościowo będę na minus, to mnie już specjalnie nie przeraża. Po prostu chcę pobić rekord. O, patrzcie, mamy coś. Mamy, mamy, mamy trzy rękawice. Więc fajnie. Jest, spełniło się to, co mówiłem, pięćdziesiąt pięć procent szans mamy, że przynajmniej w jednym losie będzie jakaś wygrana. I jest już, więc to już zadziałało. Mamy trzy razy rękawice, jeszcze zobaczymy co w czwartym. Na razie jest to tylko zwrot. Jeszcze mamy czwarty symbol. Eee, nic już nie dał, ale mamy trzy rękawice, więc patrzcie, ten drugi los był, dał zwrot. Więc w tym momencie jesteśmy minus pięćdziesiąt. Jesteśmy w tym momencie minus pięćdziesiąt tylko po dwóch losach. I patrzcie, i teraz mamy trzeci los. I ten trzeci los, mówię, on oznacza, że otrzymam bonus dwadzieścia złotych. Zgodnie z regulaminem, tym razem mam nadzieję, że się to odbędzie szybko, może nawet natychmiastowo, ponieważ tu nie trzeba było formularza wypełniać, więc myślę, że w takim przypadku może nawet ten bonus od razu wpadnie. No dobra, sześćset dziewięćdziesiąt w tej chwili na koncie. I zagramy sobie teraz trzeci raz. No, saldo jest sześćset czterdzieści i próbujemy. A po tej grze jeszcze pokażę Wam szybko cały kwiecień, jak wygląda bilans kwietnia mojego, jeśli chodzi o grę. Ile wydałem łącznie na wszystkie gry, wszystkie ekspres losy, wszystkie zdrapki, a ile wygrałem. Więc jak tutaj zakończymy tą grę, to poczekajcie, od razu Wam pokażę ten bilans, bo mam przygotowany. Patrzcie, mamy dwie koszulki. Fajnie.
Mamy dwie rękawice znowu. No fajnie, żeby... O, dwie piłki. Fajnie, jakby ten los też nie był przegrany. Mamy jeden zwrot, ale to wciąż mało. A najlepiej pobijmy tu rekord, no. Wyjdźmy ponad tysiąc. Ja mówiłem, że szansa na to jest jeden do siedemdziesiąt dwa tam bodajże, więc niecałe półtorej procent. No ale jest szansa. Patrzcie, mamy dwa puchary, no ale tak, to by była aż główna wygrana. No ostatni los, zobaczmy, co się stanie. Jeszcze tutaj coś może być. No niestety. Słuchajcie, no hmm. Powiem tak, no słabo. Wygraliśmy dzisiaj pięćdziesiąt złotych, no ale przegraliśmy aż sto pięćdziesiąt, więc minus sto złotych. Bonus ma przyjść dwudziestozłotowych, więc łącznie będę minus osiemdziesiąt złotych. Nie jest to zbyt udana runda. No wiadomo, mogło być gorzej. Mogło być gorzej. Patrzcie, jak wyglądał kwiecień. To jest yy, bilans całego kwietnia, podsumowanie kwietnia. Policzyłem wszystkie tutaj gry, jakie e, pojawiły się też one wszystkie zresztą na YouTube, więc możecie to sprawdzić. Myślę, że żadnego błędu tutaj nie zrobiłem. No i widzicie, łączny bilans, nawet mnie to zaskoczyło, jest jednak ujemny. czterdzieści sześć złotych wyszedłem na minus łącznie w kwietniu i mogła nawet wygrana tutaj w serii Idziemy na Rekord, odcinek piąty, gdzie wygrałem właśnie tysiąc złotych, przez co w gierkach w całym kwietniu byłem aż plus pięćset siedemdziesiąt złotych, więc pięćset siedemdziesiąt złotych na plusie w gierkach. Tak naprawdę to, że zasz-, zaszalałem tutaj i kupiłem sto kuponów Lotto Plus za cztery stówy, gdzie zrobiłem minus trzysta na kuponach, to zadecydowało, że cały miesiąc jednak był na minusie, bo widzicie, najwięcej właśnie wyszedłem na minus w tych kuponach Lotto. Taka ciekawostka, pewnie może widzieliście, może nie. Pisałem tam na Facebooku, na swoim profilu, że jeden z kuponów tych Lotto, z tych stu kuponów, które właśnie tam wysłałem w sobotę, pięć dni później w czwartkowym losowaniu dawał piątkę. Pokazałem ten kupon, dawał piątkę i no, piątka warta ponad sześć i pół tysiąca, więc było bardzo blisko. E, miałem szczęśliwy kupon, jak się okazuje, tylko nie wiedziałem, kiedy go puścić. <laughs> Puściłem go za wcześnie, jak widać, więc no tutaj była wygrana tylko dziewięćdziesiąt sześć złotych z tych kuponów. I tak zakończył się kwiecień właśnie na lekkim, ale jednak minusie, a do tej pory Popatrzcie, w dwa tysiące dwudziesty czwarty rok jako całość od pierwszego stycznia tego roku minus sześćset dwa złote jestem łącznie, licząc wszystko. Więc no jest to minus, nie jest to zaskoczenie, ponieważ no tak są skonstruowane gry, że raczej przeciętnie powinniśmy być na minusie, więc nie powinno to nikogo zaskakiwać. No ale mówię, próbujemy, gramy. Chcę tutaj pobić rekord, szczególnie w tej serii idziemy na rekord i dalej będę to wszystko kontynuował w-, teraz w maju, więc w maju spodziewajcie się dalszych serii. Idziemy na rekord, będzie dużo ekspres losów wciąż. Najlepsze są jednak gierki na ten moment, jeśli chodzi o pobijanie rekordów. Piłka w grze tutaj, dopóki nie dojdziemy do jakiejś całkiem wyższej kwoty, na pewno będzie dla mnie kluczowa. Będę dalej ponawiał piłkę w grze za pięćdziesiąt złotych, to na pewno. Za dziś dziękuję, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!